Bójcie się go, uciekajcie od niego, a przeznaczenie i tak nadejdzie, bo Thanos nie jest po prostu kolejnym kosmicznym watażką marzącym o tronie, lecz żywym, oddychającym punktem końcowym wszelkiej nadziei, wielkim filtrem wszechświata, który przychodzi, gdy cywilizacje stają się zbyt głośne, zbyt liczne i zbyt aroganckie. Aby w pełni zrozumieć skalę zagrożenia, jakie stanowi szalony tytan, musimy odrzucić powierzchowną analizę opartą wyłącznie na błyskotkach zwanych kamieniami nieskończoności i zanurzyć się w mroczną, biologiczną i mistyczną otchłań jego istnienia, zaczynając od samego początku, od przeklętej biologii, która uczyniła go wyrzutkiem na własnej planecie. Thanos urodził się na Tytanie, księżycu Saturna, jako członek rasy Eternals, przedwiecznych, ale obciążony genetyczną mutacją zwaną syndromem dewiantów. Ta anomalia nie tylko zdeformowała jego ciało, nadając mu charakterystyczną purpurową skórę i masywną budowę, ale również zagęściła jego tkanki mięśniowe i kostne do poziomu, który w świecie Marvela nie ma sobie równych. Podczas gdy przeciętny Asgardczyk jest trzykrotnie gęstszy od człowieka, Thanos jest wielokrotnie gęstszy od Asgardczyka, co czyni go biologicznym czołgiem, zdolnym przetrwać w warunkach, które rozerwałyby na strzępy nawet tak potężne istoty jak Thor czy Hulk. Najbardziej jaskrawym, brutalnym i niezaprzeczalnym dowodem na jego bazową potęgę, czyli siłę bez użycia jakiejkolwiek magii czy kamieni, jest początkowa sekwencja Wojny bez granic, która służy jako ostateczny test bojowy w MCU. Hulk, istota będąca ucieleśnieniem niepowstrzymanej furii, która wcześniej rzucała bogami jak szmacianymi lalkami i zatrzymywała lądowce Chitauri jedną ręką, atakuje Thanosa z zaskoczenia. W tym momencie Thanos posiada już kamień mocy, ale, i to jest kluczowe dla zrozumienia jego siły, nie używa go. Tytan decyduje się na walkę wręcz, aby wysłać wiadomość nie tylko do Hulka, ale do całego wszechświata. Z chirurgiczną precyzją, spokojem mistrza szachowego i brutalnością rzeźnika, Thanos demontuje Hulka kawałek po kawałku. Nie polega na dzikim wymachiwaniu pięściami, lecz na uderzeniach w punkty witalne. Splot słoneczny, nerki, krtań, łamiąc gardę zielonego Goliata i ostatecznie podnosząc go nad głowę, by rzucić nim o pokład statku z siłą, która kończy walkę w niespełna minutę. Ta scena definiuje hierarchię mocy. Hulk jest najsilniejszy, gdy jest wściekły, ale Thanos jest silniejszy, ponieważ jest zdyscyplinowany, a jego siła fizyczna jest wsparta tysiącami lat doświadczenia w walce z każdym rodzajem przeciwnika, od kosmicznych bestii po mistrzów sztuk walki. Przeskakując do finałowego aktu sagi, do ruin kwatery głównej Avengers w końcu gry, widzimy Thanosa z 2014 roku, który nie posiada żadnych kamieni nieskończoności, a jedynie swój pancerz i dwustronne ostrze.
Staje on naprzeciw Świętej Trójcy Ziemi, Kapitana Ameryki dzierżącego Mjolnir, co daje mu moc Thora, Iron Mana w jego najbardziej zaawansowanej nanotechnologicznej zbroi Mark 85 oraz samego Thora uzbrojonego w Stormbreaker i Mjolnir. Logika komiksowa i filmowa podpowiada, że trzech herosów klasy S powinno z łatwością pokonać jednego kosmitę bez supermocy magicznych, a jednak Thanos dominuje nad nimi w sposób absolutny. Jego dwustronne ostrze, wykonane z nieznanego, ultrawytrzymałego stopu, często spekuluje się, że jest to metal uru lub dargonit, wiruje z taką prędkością, że tworzy kinetyczną barierę nie do przebicia, odbijając repulsory Ironmana i blokując połączone ataki młota i topora. W tej walce widzimy, że Thanos posiada refleks pozwalający mu unikać błyskawic i reagować na ataki z wielu stron jednocześnie. Kiedy łapie Thora i zaczyna wbijać Stormbreaker w jego klatkę piersiową, robi to czystą siłą mięśni, powoli, metodycznie, patrząc w oczy Boga, który wcześniej prawie go zabił. Najbardziej szokującym momentem jest jednak zniszczenie tarczy Kapitana Ameryki. Tarcza ta, wykonana z vibranium, metalu, który z definicji absorbuje wszelką energię kinetyczną i wibracje, zostaje rąbana przez Thanosa z taką furią i siłą, że pęka i rozpada się na kawałki. Fizycy analizujący tę scenę wskazują, że aby zniszczyć vibranium w ten sposób, Thanos musiał wygenerować siłę uderzenia wykraczającą poza konwencjonalną skalę, prawdopodobnie naruszając wiązania molekularne metalu samą brutalną energią kinetyczną, co stawia jego siłę uderzeniową w kategorii planetarnej. Jednak siła fizyczna to tylko wierzchołek góry lodowej. Prawdziwa groza Thanosa kryje się w jego umyśle, który jest przeklęty wiedzą. Thanos nie jest barbarzyńcą. Jest geniuszem, naukowcem i filozofem, który widzi wzorce tam, gdzie inni widzą chaos. Jego plan zrównoważenia wszechświata nie wynikał z nienawiści, ale z zimnej, maltusowskiej kalkulacji, opartej na tragedii jego ojczystej planety, która upadła z powodu przeludnienia. Ten intelekt pozwala mu na strategiczne wymanewrowanie przeciwników znacznie potężniejszych od niego. Wiedział dokładnie, jak wykorzystać miłość Star-Lorda do Gamory, by zdobyć przewagę. Wiedział, że Doktor Strange jest największym zagrożeniem i wyeliminował go precyzyjnie. I wiedział, że duma Thora będzie jego zgubą. Jego statek flagowy, Sanktuarium II, to latająca forteca zdolna do niszczenia powierzchni planet bombardowaniem orbitalnym, a armia, którą dowodzi, Chitauri, Outriders, Sakaarans i przerażający Black Order, jest przedłużeniem jego woli. Członkowie Czarnego Zakonu, tacy jak Ebony Maw czy Cull Obsidian, sami w sobie są zagrożeniem dla całych cywilizacji. Ebony Maw pokonał Strange'a bez wysiłku, a jednak wszyscy oni klękają przed Thanosem z autentycznym strachem i oddaniem, co świadczy o jego charyzmie i dominacji. Kiedy Thanos zakłada rękawicę nieskończoności, wkraczamy w sferę boskości, ale nawet tutaj jego potęga objawia się w unikalny sposób, w jego wytrzymałości na kosmiczne energie, które zabiłyby każdą inną istotę. Kamienie nieskończoności emitują promieniowanie gamma o natężeniu, które przepala materię organiczną przy samym kontakcie. Red Skull został wygnany przez sam dotyk Tesseractu. Jane Foster umierała od posiadania Aetheru, a Strażnicy Galaktyki musieli połączyć siły, by utrzymać kamień mocy przez kilka sekund. Thanos nie tylko trzyma te kamienie, on używa ich wszystkich naraz. Moment pstryknięcia, The Snap, jest największym dowodem na jego fizjologiczną wyższość. Energia wyzwolona w chwili wymazania połowy życia we wszechświecie była wystarczająca, by oświetlić kontynent, a fala zwrotna spaliła rękawicę i stopiła ją z jego ręką, ale Thanos przeżył. Co więcej, przeżył drugie użycie rękawicy, kiedy zniszczył kamienie, redukując je do atomów, co niemal go zabiło, ale nie unicestwiło. Porównajmy to z Hulkiem, którego ręka została trwale uszkodzona, lub z Iron Manem, który zginął natychmiastowo po jednym użyciu. Thanos jest jedyną istotą w historii, która władała mocą absolutną dwukrotnie i wciąż miała siłę, by usiąść w ogrodzie i oglądać wschód słońca. W komiksach Marvela postać Thanosa sięga jeszcze głębiej w rejony kosmicznego horroru i metafizyki, gdzie jego potęga jest często definiowana przez jego relacje ze śmiercią. W serii Thanos Wins Donny'ego Catesa widzimy alternatywną przyszłość, w której Thanos zwyciężył całkowicie i ostatecznie. Ten król Thanos zabił wszystkich herosów Ziemi, wymordował panteony bogów, zabił Galactusa, używając jego własnej głowy jako tronu, a nawet uczynił z Ghost Ridera, Franka Castle, swojego sługę i kosmicznego psa łańcuchowego. W tej wizji Thanos stoi na zgliszczach wszechświata jako ostatnia żywa istota, czekająca na spotkanie z Panią Śmierć. To pokazuje, że jego potencjał nie ma górnej granicy. Z odpowiednim czasem i przygotowaniem prep time, Thanos jest w stanie pokonać istoty takie jak Odyn, Zeus, a nawet Celestiale. Jego komiksowa wersja dysponuje również zdolnościami telepatycznymi i telekinetycznymi, które w filmach zostały pominięte. Potrafi on oprzeć się atakom mentalnym Mantis czy Moondragon, a nawet manipulować materią na poziomie atomowym bez użycia kamieni. Słynna jest scena, w której Thanos przeżywa krzyk Black Bolta, lidera Inhumans, którego głos potrafi kruszyć planety. Thanos przyjął ten krzyk prosto w twarz z odległości metra, a jedynym efektem było zniszczenie jego hełmu i lekkie krwawienie z nosa.
Następnie wstał i zmiażdżył czaszkę Black Bolta o ziemię. To jest poziom wytrzymałości, który wykracza poza zrozumienie fizyki. Nie można też pominąć jego psychologii, która jest jego największą bronią i zarazem jedyną słabością. Thanos jest nieunikniony. I am inevitable. Nie dlatego, że tak mówi, ale dlatego, że jego wola jest nieskończona. W Wojnie bez granic poświęca to, co kochał najbardziej – Gamorę, na Vormirze, by zdobyć kamień duszy. Widzimy wtedy łzy na jego twarzy. To nie jest bezduszny potwór, to fanatyk, który wierzy w swoją misję tak głęboko, że jest gotów rozerwać własną duszę na strzępy, by ją zrealizować. Ta determinacja sprawia, że Doktor Strange, widząc 14 milionów wariantów przyszłości, zrozumiał, że nie ma sposobu na powstrzymanie Thanosa przed pstryknięciem. Można było jedynie odwrócić jego skutki później. Thanos musiał wygrać, ponieważ był gotów zapłacić cenę, której bohaterowie nie byli w stanie sobie wyobrazić. W przeciwieństwie do Lokiego, Ultrona czy Hela, którzy pragnęli władzy, uznania lub zemsty, Thanos pragnął ciszy i równowagi. Jego motywacja była altruistyczna w jego własnym, spaczonego umyśle, co czyniło go odpornym na negocjacje, zastraszanie czy przekupstwo. Jego dziedzictwo jako złoczyńcy jest monumentalne. Thanos jest wielkim złym, który faktycznie wygrał. Zrealizował swój plan. Usiadł na werandzie, z uśmiechem na twarzy patrząc na wdzięczny wszechświat. Fakt, że Avengersi musieli złamać prawa czasu i przestrzeni, by go pokonać, jest największym hołdem dla jego potęgi. W finałowej bitwie końca gry, kiedy Scarlet Witch, czerpiąca moc z kamienia umysłu i magii chaosu, zaczęła go miażdżyć, unosząc go w powietrze i rozrywając jego pancerz, Thanos pokazał swój geniusz taktyczny, rozkazując ostrzał własnych wojsk, Rain Fire. Poświęcił swoją armię, by uwolnić się z uścisku, co pokazuje, że dla niego nie ma świętości, jest tylko cel. Nawet w obliczu kapitana Marvel, która przyleciała i zniszczyła jego statek, Thanos był w stanie zareagować. Kiedy Carol Danvers powstrzymywała go przed zamknięciem dłoni w rękawicy, Thanos wyciągnął kamień mocy drugą ręką i użył czystej energii kamienia, by uderzyć ją z siłą, która wyrzuciła ją z orbity walki. To dowodzi jego niesamowitej przytomności umysłu w chaosie bitwy. Potrafi improwizować, używając kosmicznych artefaktów w sposób, którego nikt inny nie przewidział. Podsumowując tę tytaniczną analizę, Thanos jest bytem, który stoi na szczycie łańcucha pokarmowego Marvela. Jest połączeniem brutalnej siły Hulka, taktycznego geniuszu Kapitana Ameryki, technologicznego zaawansowania Iron Mana i determinacji Punishera, a wszystko to zamknięte w ciele nieśmiertelnego Eternalsa. Nie potrzebuje armii, by podbić planetę.
Armia jest tylko narzędziem do sprzątania. Nie potrzebuje kamieni, by pokonać Avengersów. Kamienie są tylko narzędziem do naprawy wszechświata. Jego prawdziwą mocą jest to, że kiedy wchodzi do pomieszczenia, nawet bogowie czują dreszcz, bo wiedzą, że rozmowa się skończyła, a zaczął się wyrok. W panteonie popkultury Thanos jest przestrogą przed fanatyzmem, ale też pomnikiem siły woli. Jest dowodem na to, że jedna istota, jeśli jest wystarczająco zdeterminowana i potężna, może rzucić wyzwanie całemu istnieniu i wygrać. I choć ostatecznie obrócił się w proch, jego cień na zawsze pozostanie nad MCU jako punkt odniesienia dla wszystkiego, co nadejdzie później.